S K K F, jako że się od nas oddaliłeś, powiedz coś głupiego, żeby rozpocząć odcinek. No nie wstydź się.
Jajuszko!
<laughs> No i dobra, rozpoczynamy tak odcinek.
Kwadratowej masakry, czyli serwera dla najlepszych, nie ma lepszych, jesteśmy najfajniejsi, najśmieszniejsi i on ma czarną dupę, jej!
Nie, pokażę dupę.
Pokaż dupę!
Cześć,
Trawę
Ej, czekaj chwilę.
tutaj jestem.
przynieś, trawę multi, szybko!
Ale co jest?
No stoi tu biedaczek, a marchewkę chcesz?
Daj marchewkę.
Krowy, marchewki.
Ma.
O!
Marchewka.
Mięso zjadł!
Ale to było świni.
Jak to?
Ale to było świni.
Hej, w tam głębi korytarza, Bosman gwałci marynarza. Czy go zgwałcił, czy nie zgwałcił, otwór mu zniekształcił.
S. S.
O, szkielet prawie nam zrzucił.
What the fuck?
No właśnie mamy
Dzięki
Słuchajcie.
węgiel.
dobry. Au, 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 au.
Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj...
What the fuck, silverfish?
O!
Skąd silverfish? Pomóżcie!
Już idę!
Proszę, kurwa, proszę!
Jezu! Rezi! Rezi!
Skąd się wzięły? Z dupy chyba.
Ej, to tutaj jest ten! Portal!
O kurwa.
Ja pierdolę! Jaka beka! Jak to jest możliwe, że on tutaj jest?
O lol!
O fuck. O fuck, kill mi poszedł.
<laughs> Tylko taki dźwięk.
Nie!
Vlogu się!
Nie!
<laughs> Jest! Piona, Asmer, piona. Hajfa.
Ja się do tego nie mieszam.
Ej, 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 ej.
Bartek zniszczył derta. Bartek zniszczył derta. Leci w pierdol.
Ostrość dwa na moim mieczyku. What? Dwa serca! Co ty robisz, Trekt?
Wpisz szybko back.
Nie! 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 Nie!
Jak świnia zażynana. O!
Kurwa! Oj, kurwa, myszka mi.
<laughs>
Ziomale, ziomale, właśnie. To jest masakra.
No, na pewno nie widzą.
Masakra kwadratowa.
A!
I...
To
Nie!
Ogólnie... <laughs>
Było śmiesznie, po prostu heheszki, kurwa. <laughs>
No, jak się podobało, zostawcie łapkę w bok, kciuk w dupę.
Tak.